Po pierwszej wojnie światowej doszło do polsko-niemieckiego sporu o ten region. Część mieszkańców Górnego Śląska artykułowała głośno to, że nie chce należeć już do państwa niemieckiego, że chcą przyłączenia do Polski. Początkowo obradująca w Paryżu konferencja pokojowa postanowiła zaspokoić te polskie roszczenia. Te dążenia Górnoślązaków zostały wyartykułowane podczas konferencji pokojowej przez polską delegację, której przewodniczył Roman Dmowski i Ignacy Paderewski. W maju tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku zaproponowano, że ten obszar, do którego Polska rości sobie pretensje, zostanie włączony do państwa polskiego. Wywołało to oczywiście sprzeciw Niemców zamieszkujących Górny Śląsk, głównie w miastach. Doszło do masowych demonstracji ludności, która identyfikowała się z państwem niemieckim. Wówczas wielkie mocarstwa stwierdziły, że ten problem górnośląski wcale nie jest taki łatwy, jakby się wydawało. Dlatego też postanowiono dla rozstrzygnięcia tego konfliktu wykorzystać bardzo popularne po pierwszej wojnie światowej narzędzie, jakim był plebiscyt. Ten plebiscyt ostatecznie odbył się dwudziestego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. Zanim do niego doszło, Górny Śląsk stał się sceną gwałtownej walki politycznej, akcji propagandowej na niespotykaną dotąd skalę. Ze strony polskiej prowadził ją Wojciech Korfanty, polski komisarz plebiscytowy. Ze strony niemieckiej takim komisarzem był doktor Kurt Urbanek. Wyniki plebiscytu były jednak niekorzystne dla Polski. Blisko pięćdziesiąt dziewięć procent obywateli opowiedziało się za pozostawieniem Górnego Śląska w państwie niemieckim. czterdzieści przeszło procent chciało, aby region znalazł się w państwie polskim. Strona polska była trochę zaskoczona tym niekorzystnym wynikiem plebiscytu, a zaniepokojona sygnałami, jakie zaczęły napływać z, z zachodu, mianowicie sygnałami dotyczącymi przyszłości regionu, jego podziału. Mianowicie proponowano Polsce przyznanie zaledwie kilku powiatów, a więc powiatu rybnickiego, powiatu pszczyńskiego oraz skrawków powiatów tarnogórskiego, bytomskiego i katowickiego. Oczywiście było to dla strony polskiej nie do przyjęcia, dlatego też postanowiono, że zostanie na Górnym Śląsku przeprowadzona manifestacja zbrojna, znana nam pod nazwą właśnie Trzeciego Powstania Śląskiego. W nocy z drugiego na trzeciego maja, generalnie o godzinie drugiej nad ranem, tak można powiedzieć, rozpoczęła się godzina W, przystąpiono do akcji zbrojnej, czyli do działań tego Trzeciego Powstania Śląskiego. Strona niemiecka była zaskoczona rozmachem, skalą tej akcji. No i powstańcom udało się w ciągu tygodnia osiągnąć ten cel, czyli dojść do tej linii Korfantego. Później oczywiście te działania zbrojne jakby zostały Wstrzymane, ten impet jakby się wyczerpał, te długie linie komunikacyjne łączące obszar przemysłowy z tym rejonem rolniczym, czyli Górą Świętej Anny, Kędzierzynem, wydłużyły się. Niemcy też zebrali posiłki. No i można powiedzieć, że rola zaczęła się odwracać. Niemcy przystąpili do kontrofensywy i być może skończyłoby się to wszystko bardzo, bardzo źle. To powstanie by upadło. Natomiast działania niektórych oddziałów, działania niektórych powstańców przyczyniły się do tego, że to powstanie zakończyło się sukcesem.
piętnastego sierpnia w Kończycach odbędą się miejskie obchody upamiętniające wybuch trzeciego Powstania Śląskiego. Uroczystość zainauguruje msza święta w kościele pod wezwaniem Bożego Ciała. Kolejną częścią obchodów będzie przemarsz pod pomnik powstańców śląskich, gdzie złożone zostaną kwiaty oraz wygłoszony apel w imieniu poległych.